Przybądź Duchu Święty, ześlij z nieba wzięty światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, dawco darów mnogich, przyjdź światłości sumień. O najmilszy z gości, słodka serc radości, słodkie orzeźwienie. W pracy Tyś ochłodą, w skwarze żywą wodą, w płaczu utulenie.
W wielkim szumie z nieba stąd, jak gwałtowny wiatr wiej, jak języki ognia zec. O przyjdź, Duchu Święty, napełnij nas. W wielkim szumie z nieba stąd, jak gwałtowny wiatr wiej, jak języki ognia zec. O przyjdź, Duchu Święty, napełnij nas.
Kończymy nowennę przed uroczystością zesłania Ducha Świętego. Jutro ten dzień, Jego zstąpienie na nas. Ostatnią pieśnią, która towarzyszy naszemu oczekiwaniu, jest sekwencja. Pieśń ułożona, jak głosi tradycja, przez papieża Innocentego III, papieża, który zatwierdził przed 8 wiekami zakon założony przez Gwidona z Montpellier. Gwidona, który kiedyś zrozumiał, że wspólnota, miejsce, ludzie, którzy otwierają się na działanie Ducha Świętego, można powiedzieć, zamieniają się w dom Ducha Świętego, w miejsce, gdzie On z mocą działa. Rzeczywiście wieczernik, w którym miało miejsce pierwsze zstąpienie Ducha Świętego, tak naprawdę był wynajętą salą. Wynajęta sala stała się domem Ducha Świętego. I tak może być i dzisiaj. Miejsca, w których się gromadzimy, mogą stać się domami Ducha Świętego. Nasze domy, w których mieszkamy, mogą stać się domami Ducha Świętego. Plebanie, wspólnoty zakonne mogą stać się domami Ducha Świętego. Ta jakościowa zmiana sprawia coś niezwykłego. Miejsca, do których czasami z niechęcią szliśmy, przebywaliśmy, mieszkaliśmy, byliśmy, stają się miejscami, gdzie pojawia się miłość, radość, pokój, cierpliwość, wyrozumiałość, łagodność, wierność, opanowanie, czystość, miłość, owoce ducha. A ludzie doświadczają jakiejś niezwykłej przemiany. Ich twarze promieniują Jego jasnością. Ich serca pełne są Jego miłości. A wokół roztacza się jakiś dziwny pokój, za którym wszyscy tęsknimy. Wołajmy jeszcze mocniej tego wieczoru. Przyjdź, Duchu Święty, i uczyń z nas dom Twojej obecności. Roztocz nad nami swój obłok, jak namiot, jak kopułę bezpieczeństwa, w których możemy mimo różnych zagrożeń, naszych słabości, doświadczać Twojej obecności, Twojej chwały i tej cudownej przemiany. Przyjdź, Duchu Święty.
Światłości najświętsza, serc wierzących wnętrza, poddaj swej potędze. Bez Twojego tchnienia, cóż jest wśród stworzenia, jeno cierni nędzę. Obmyj co nieświęte, osłoń wlej zachętę, ulecz serca ranę. Nagnij co jest harde, rozgrzej serca twarde, prowadź zabłąkane. W wielkim szumie z nieba stąd, jak gwałtowny wiatr wiej, jak języki ognia zejść. O przyjdź, Duchu Święty, napełnij nas. W wielkim szumie z nieba stąd, jak gwałtowny wiatr wiej, jak języki ognia zejść. O przyjdź, Duchu Święty, napełnij nas. O przyjdź, Duchu Święty, napełnij nas.
Daj Twoim wierzącym, w Tobie ufającym, siedmiorakie dary. Daj zasługę męstwa, daj wieniec zwycięstwa, daj szczęście bez miary. Daj Twoim wierzącym, w Tobie ufającym, siedmiorakie dary. Daj zasługę męstwa, daj wieniec zwycięstwa, daj szczęście bez miary. W wielkim szumie z nieba stąd, jak gwałtowny wiatr wiej, jak języki ognia zejdź. O przyjdź, Duchu Święty, napełnij nas. W wielkim szumie z nieba stąd, jak gwałtowny wiatr wiej, jak języki ognia zejdź. O przyjdź, Duchu Święty, napełnij nas. O przyjdź, Duchu Święty, napełnij nas.
Radość i pokój
W Duchu Świętym!